Dzień dobry, cześć i czołem. Witam w nowym roku. Po nieobecności przez miesiąc witam Was na moim kanale Mycha i Kpop. W tym czasie zmieniła się nie tylko nazwa, ale i nagłówek u mnie na profilu. Chan, proszę Cię, nie teraz. Proszę Cię, kochanie, nie teraz, tak? To nie jest czas i miejsce na Twoje brojenie. Ała, nie gryź mnie. W każdym razie witam w nowym roku. Przed nami R M Indigo. Ach, co o tym albumie mogę powiedzieć? E, jest to ładny album. Ładna muzyka, ładny rap, czysty. Jest to podsumowanie jakiejś ery, dwudziestolecia R M-a, czyli Namjoona. E, jak możecie zauważyć, mam tu dwie wersje. Sorry, w ogóle jesteśmy na moim mieszkaniu wyremontowanym, więc jest pogłos, jest dziwnie, mam nowy sprzęt do nagrywania, yy, także będzie wesoło. Póki nie ogarnę, jak o, zrobić to, żeby nagrywać to wyżej, póki co nagrywamy w tym wypadku na podłodze, mojej pięknej, szarej podłodze. Dobrze, tak, mamy wersję normalną i wersję weverse. Obie są odpakowane z folijek, bo y, ostatnio też obchodziłam trzydziestą rodzinę, więc znajome jak u mnie były, wszystkie moje kumpelki, nie kumpelki, bestii, psie, psiapsiły i te inne racuszki, to musiałam otworzyć przy nich i musiały: Chan, proszę cię. <laughs> I musiałam przy nich otworzyć i pokazać, co mam. Także no, to poczekajcie, ja zatrzymam, wyjmę wszystko i lecimy z koksem. Jak możecie zauważyć, zaczynamy od wersji normalnej. Wyjęłam wszystkie gadżety, tak mi się wydaje. I tak, Record of R M, Indigo, from the colors of nature, human, et cetera. Use it while taking a walk, a shower, drive, coffee break, work, dance, read a book, when a flower bloom or fall, the last archive of my twenties. To jest tak poetyckie, ale to jest tak Namjoonowe, w sensie nie wiem, czego bym oczekiwała innego. To jest tak, tak wygląda przód, tak wygląda tył. Tutaj mamy wszystkie te. Tak wygląda boczek, trochę sfatygowana, ale ona długo leżała u moich, u mojej mamy, a potem, no. Ach. Indigo R M, tak wygląda, o, tu jest tracklista. Chcę powiedzieć, że Lonely to jest moje nowe e, Bad Bye z Mono. Uwielbiam tę piosenkę. E, Still Life. I still life. Du, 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 Tu, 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 tu. All Day, Still Life. Mua! Piękne, Lonely, Change Part two. Everything Change. Ale naprawdę uwielbiam. I zaczniemy może od płyty. Płyta jest prosta. Jak Namjoon. Proszę bardzo. Po prostu jest taka. Jest... Strasznie mi się to nie podoba, nie? W sensie już mogłaby być cała biała. Mogłaby być już cała biała z, z tym. Ale po co? A i jeszcze było taki materiałek. Indygo. W sensie ładne, proste, ale mogłoby być to całe białe, miałoby to większy, lepszy efekt w mojej opinii. Może o, zamkniemy teraz. Uuu, wow. Tadam. Proszę bardzo, to taka zwykła kopertka, ładna. Mamy też, czekajcie, o, odłóżmy. Plakacik może na sam koniec. Photobook. Więc tak wygląda przód. Tak wygląda w tył. Tak wygląda bok. Yy, trochę mi się chce śmiać, bo yy, yy, J-Hope dostał tylko wersję weverse, dwie wersje. O nie, co tu się stało? Za gówno, zmiażdżyło się. Dobra, trudno. It's mine. Anyway. J-Hope dostał tylko dwie wersje weverse, a tu różne. To są różne odcienie indigo, jeżeli dobrze kojarzę. Proszę bardzo. Autografik. Piękności. O, Namjoon. To jest jeden z tych albumów, gdzie wi- wiadomo, kogo się dostanie i jak to będzie wyglądać. Ciekawa w ogóle struktura papieru, chciałabym powiedzieć. To jest Yun? To jest, a, pierwsza, no piosenka, dobra. No, jest to ładne. I'm a human for do some art. It's a cruel world, but it's gone about. 'Cause true beauty and true sadness, now you can feel my madness. I wanna be human for do some art.
I'm still alive. Yeah, I can look at me. Mówię, bardzo lubię tę piosenkę. Jest, jest smutna, a zarazem taka z nadzieją. Ale co ja wam będę gadać, jeżeli jeszcze jej nie przesłuchaliście tej płyty, a wiem, że wiele z moich znajomych tego nie zrobiło, to wiedzcie, że was oceniam głęboko i I'm finding real me. I chcę wiedzieć, że nie odzywajcie się, chcę wam powiedzieć, że macie się do mnie nie odzywać, póki nie posłuchacie R M-a, bo będzie mi bardzo smutno. Boże, jaki on słodziak. Ale smutny taki moje bobo. W sensie mam dziwne odczucie do... Znaczy ogólnie nadal jestem zaskoczona jakością papieru, ale nie wiem. Ja wiem, że to artystyczna dusza i tak dalej, ale nadal jakieś mam takie, nie wiem. Things change, people change, everything change. The commission of my youth, youth in the moment of the dependent face and honest unadorned record with shades. The last archive of my twenties. O, racja, bo ja też miałam ostatnie twenties days, bo y, skończyłam trzydzieści lat. Jej, fanfary. Prrr. Także ja i on jedna, jedna komórka mózgowa. Tylko że ja żadnego record of my youth nie zrobiłam, bo nie ma co nagrywać. Jedynie, o, filmiki na YouTubie nagrywam o albumach muzycznych, które są swoją drogą piękne, oczywiście, ale nadal za mało zdjęć jego, za dużo indygo. Boże, jaki ładny. A jaki utalentowany chłop. <sighs> Tak. I can feel his pain in my heart. Nie wiem czemu, ale w tym stroju z całym z jeansu przypomina mi e, Justina Timberlake'a i Britney Spears dwa tysiące trzeci, jeżeli dobrze pamiętam. Jakbyś nie deptał mi e, plakatu, będę wdzięczna, Chan. Chan jest e, obrażony, że mówię o kimś innym niż o jego ojcu.
Hipotetycznym. Że mówię o mojej pierwszej, czy mojej drugiej miłości k-popowej. Pierwszą zawsze będzie Dio. I'm sorry, Namjoon. Tak wygląda album. W ogóle zgubiłam trzy razy temat. Ja nie wiem, ja nie ogarniam. Proszę bardzo, z tej strony jest biało, a, tej, a z tej strony jest piękny Namjoon. Chociaż raz, o Boże, jeszcze jest takie piękne zbliżenie na jego dłonie, proszę bardzo. Ach, naprawdę, doceniam jak, nie wiem, doceniam dobre zdjęcia. Mimo że są bardzo proste. To są ładne, ale może dlatego, że on jest pięknym człowiekiem i wewnątrz, i zewnątrz. I teraz tak. Mamy kod, który odkładamy. Mamy pocztówkę Indigo. I znowu to samo, co jest na wszędzie, gdzie się tylko da. Proszę bardzo. Mamy pocztówkę z nim. Jej! O tej pocztówce jeszcze zaraz coś powiem. I mamy też mini pocztóweczkę, taki polaroidzik. Jakby. Pięknie. Mhm. I mamy jakby fotokartę, ale nie do końca, bo to jest ucho. Chcę powiedzieć, Namjoon, z tej mojej perspektywy jako twój, twoja stanerka, nie wiem, lubię cię, ty, typie. Co to kurwa ma być? W sensie bardzo ładne, naprawdę, śliczne, artystyczne, ale ja bym chciała jednak fotokartę z twoją twarzą, nie? Tak, tak, tak tylko zaznaczę. Także no, tak wygląda wersja yy, normalna. Skoro obejrzeliśmy już tamtą wersję, możemy teraz zabrać się za wersję weverse. Tak wygląda przód, tak wygląda tył, bok, bok i tu. Ogólnie chcę tylko jeszcze powiedzieć, że opakowania takie papierowe, z przeproszeniem, dupne, bo łatwo się niszczą. Po Seventeen to widać, już nic nie ma, wszystko wyjęte, wszystkie gadżety inne dodatkowe wyjęte. Ogólnie that's cute, bo mhm, to muszę chyba odłożyć. Poczekajcie. Tak, tam to trzeba było odłożyć. Ok. Tak wygląda przód. Z tyłu jest, są różne napisy. Mhm.
Najpierw pokażę jedną stronę, potem drugą. Nie wiem. Piękne. O mój Boże, ucho. Czy ucho będzie mnie teraz prześladować? O mój Boże, baby Namjoon. Może jestem zbyt mało arty... Czy to jest droga? To są jak fajerwerki? Albo jakby żyto na tym, na, z płomienistym. To jest morze. Indygo. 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 Kolce róży. Rybki koi. Płatki czegoś. Mokra chusteczka w wodzie. Coś. Chyba zboże. Numer dwa. Teraz tak. A. To jest opis wszystkiego tego, gdzie te zdjęcia po kolei, te indygo było robione i kiedy one były robione i dlaczego mają taki odcień i ten i kiedy powstała i wtedy jaka piosenka odpowiada tym wszystkim. Więc to pierwsze jest za studi- góra za studiem, o, piasek, kamienie, kurz. No, o tym właśnie mówię. Dziki kwiat. To jest film graficzny. Horny Branch. Nie wiem, załóżmy, że to są właśnie rogi. Yy, wydaje mi się, że to są, mówię, rybki koi. To są resztki po ołówkach. Silicon Cloth, nie wiem. Nie umiem, nie umiem angielskiego. <laughs> Dziki kwiatek. Dziki kwiatek. Nie wiem. Książeczka. O. To jest photobook, co był, ale w mini wersji, na takim bardziej szarawym papierze. Z tekstami piosenek, jeżeli się nie mylę, no. Ale już o piosenkach mówiliśmy.
Ja naprawdę kocham Namjoona, kocham Lonely, Still Life. Tak. I'm still alive. Oh, thanks to. Oh. No Tablo, J-Honey, yeah, B T S Army. Mm, that's so cute. Tutaj mamy jak odtwarzać. Tu jest cały kod, który będę musiała potem zasłonić w edycji, żeby nie było. Proszę bardzo. Chowamy tu. I ojejku, no. No. I dobra. I tutaj było tak. Kolejny kod. Druga ta sama pocztówka. Ja mam pytanie, czy to jest tylko jedna pocztówka, czy jest też jakaś inna wersja, jeżeli ktoś ma inną wersję, czy chciałby się ze mną zamienić. Tak. I mamy też kartę, która wygląda dziwnie. W sensie Namjoon wygląda, jakby był wklejony we wszystko. Czy ja mam wiele zastrzeżeń co do tej karty, ale naprawdę doceniam to, że w tym razem widać jego twarz, a nie tak jak w poprzedniej wersji ucho. Także doceniamy. I tak, poczekajcie. A. Poza tym wszystkim mam też ramkę weverse. Nie wiem, czy w sumie wzięłam ją. Nie wiem. Czekajcie, bo tu nic nie ma, nie? Poza tym. No nigdy jej nie otwierałam. Nie. To jest po prostu zwykła papierowa ramka, którą ja kojarzę, jak było się dzieckiem. O, ona się tak składa. I mam też kartę weverse. Czekajcie. Oficjalne otworzenie blokady. Uuu. Uuu, dobra jakość. Tak wygląda przód. A! Tak wygląda tył. Proszę bardzo. Przepraszam za dźwięki w tle.
Myślę, że to będzie zakończenie idealne. W sensie Namjoon w tle, różne piosenki piękne i będę musiała wszystko wyciszyć, chociaż jeszcze tego nie umiem, nie nauczyłam się. Jej! Uuu. O, proszę bardzo, tak wygląda duża, mała wersja. Karta, karta. Czekajcie, o. Karta, karta i ucho. Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Pa!